No i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Margonem. E, tym razem, jakby to powiedzieć, deal, wymiana z graczem Och Maciej e, z klanu Insorte Diaboli, czyli z, z I S D-ków, e, wrogi klan. Ale mimo wszystko z Maciejem to tamtych e, kolosików sto dwa zero trochę pobiliśmy. No i w sumie miły z niego gościu, nie? Nie no, a tak na serio to kurde ham był, bo chciał mnie wykorzystać, bo wiedział, że jestem boss i w ogóle. No i co, wymieniam nasz sto dziewięć zero kupiony za jeden cztery G na buty sto siedem siedem, buty sto dziewięć dwa i sto pięćdziesiąt M. Dla mnie jak najbardziej na plus. E, więc co? No i temy zdobyte. To na pewno pójdzie na esencję. Tak przynajmniej e, mi się wydaje. Albo na esencję, albo na wymianę. A buty idą jako prezent dla, dla pewnej osoby. A to raczej chyba nawet będzie na filmie następnym jakimś. E, I co? No to trzeba jakoś tam spieniężyć, wymienić e, te buciki, no złe nie są. Myślę, że uda mi się wymienić na jakiś w miarę fajny przedmiot. Ale no zobaczymy, kurde. Mm, kwestia czasu i myślę, że coś tam się ogarnie z tymi butami. Dobra, muszę to pochować do depo. Dobra, ogólnie w sumie jak już włączyłem nagrywanie, zacząłem coś tam nagrywać, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bla bla bla. No i w sumie co, ostatnio przeglądałem sobie forum Margonem i najzabawniejsze co zobaczyłem, to temat dotyczący panelu kontaktowego. O, Sined. E, a mianowicie gościu coś tam próbował, e, jakby to, kurde, frytek. Dobra, ubijmy raz zaniżaniem. Gdzie on jest? Halo, gdzie frytek? Nie mam go w znajomych, ale... Co on zrobił? Dobra, łatwiej nie będzie tak. Frytek. A, wytepał na pustynię. No dobra, chyba że tak. To Lega? No Legi nie ma. E, pójdę może na seta. Dobra. E, a, wracając do tematu. Gościu coś tam próbował pisać na temat panelu kontaktowego. No i najzabawniejsze co może być, tam niektórzy obrońcy próbowali obronić tam ten panel kontaktowy, ale no jak dla mnie i chyba wielu innych, panel kontaktowy aktualnie jest po prostu dnem. No bo widziałem S S, jak było coś takiego, że gościu napisał o przeniesienie postaci, a dostał po prostu wklejoną odpowiedź, że dowody są niewystarczające na zbanowanie jakiegoś tam gracza. No kurde, to akurat mnie tak rozśmieszyło. No jak można napisać o przeniesienie postaci i dostać odpowiedź, że niewystarczające dowody?
No i dla mnie to jest akurat mega śmieszne, bo to znaczy ostatnio w sumie jak zgłosiłem, to im napisałem, że nie chcę, żeby mi to sprawdzał jakiś leń, e, który mi odpisze po prostu kopiuj wklej. No to zrozumcie to, że gościu specjalnie zmienił trochę w-, swoją wypowiedź tą wklejoną, żeby nie było, że ma tam, no po prostu napisał to samo, ale w innym sformułowaniu. Ale widać było, że pisał to ręcznie. No i to mnie trochę rozśmieszyło, bo <laughs> napisałem wprost, że nie chcę, żeby mi odpis-, ten, odpisywali znowu kopiuj wklej. No i powiedzmy, że i tak odpisali mi kopiuj wklej, tylko że innymi słowami. No ale no... Powiedzmy, że oni potrzebują te kopiuj wklej mm, odpowiedzi, żeby się tam nie przemęczać i tak dalej, jeżeli sprawa jest prosta albo podobna. No ale jeżeli oni korzystają z odpowiedzi kopiuj wklej zamiast zrobić coś, no bo na przykład wątpię, że oni sprawdzają logi albo coś jakoś zgłaszasz. No nie, oni tego nie robią, oni po prostu wysyłają ci odpowiedź gotową, że logi są niejednoznaczne. Na co mogą znaczyć logi niejednoznaczne? Czekajcie. No. Yy, akceptuję. I teraz tak. Yy, niejednoznaczny. Mający więcej lub, yy, niż jedno znaczenie, budzący wątpliwości. No i jak logi mogą wzbudzać wątpliwości? No bo powiedzmy, czekajcie, logi. Zobaczmy, czy w Google grafice będą jakieś logi. O, na przykład coś takiego. Może być, może być. Ewentualnie to może być lepsze. Dobra, wezmę sobie tak. Powiedzmy, że to są logi. No, mamy po prostu liczby, napisy i tak dalej, nie? Więc czy tu widzicie coś niejedn-, niejednoznacznego? Bo powiedzmy coś takiego, że mamy tutaj I... Czekajcie, zrobię bardziej o tak. To usunę. I zrobimy tak, I P, I P, I P. No i powiedzmy, że tutaj jest tako, takie samo, takie samo, takie samo, takie samo. I powiedzmy, że na dziesięciu kontach powtarza się to samo I P. Bez V P N-a. Czy to jest dla was niejednoznaczne? No bo dla mnie to jest jednoznaczne, że tutaj to jest to samo. Powiedzmy, że nie wiem, tutaj mamy kolejną rubrykę. Tutaj mamy z I P, tutaj mamy z... Nie wiem, jakie oni to mają, mogą mieć logi. Powiedzmy, że miejscowość, z jakiej pochodzą te logi. Powiedzmy to samo, to samo, to samo, to samo. Mamy już to takie samo.
Mm, czy to może być niejednoznaczne? No akurat no logi nie mogą być niejednoznaczne, więc ich, ich, ich formułka kopiuj wklej jest akurat tak bez sensu, że po prostu szkoda gadać. Jeszcze wracając do tego, że w innych grach, na przykład panel kontaktowy support, e, odpisuje powiedzmy, nie wiem, praktycznie od razu, bo są takie gry. E, wiele rzeczy da się ogarnąć w jeden dzień, a tutaj na przykład jak chcesz coś załatwić, to to trwa długo. Na przykład teraz jak mam tam powiedzmy kłótnię o ustawienie kamyków, bo mi nie chcą ustawić kamieni, e, no to czekam już chyba pięć dni na odpowiedź. No według mnie to jest akurat mega długo, no ale no... No taka gra M M O R P G, nie? Jak będziesz... W ogóle miałem kiedyś takie coś, coś takiego, że było szesnaście zgłoszeń na panelu, a i tak mi nie odpisali tego samego dnia, tylko następnego. No to jest po prostu masakra. Więc nie ma co, ale ten panel kontaktowy jest serio do kitu. Idę w ogóle to zobaczę. Mam jeszcze wykrywacz herosów chyba. Czy nie? A nie, chyba zużyłem. No. Na tej postaci zużyłem. Dobra, idę zobaczyć sobie na Sybilkę. Generalnie to nie wiem. Pewnie będzie pusta, ewentualnie może ktoś tam sta. Dzisiaj jak tam byłem chyba cztery razy, to tylko tam awczył Omatix, a że on ma dwa dziewięć trzy, to nawet się nie trudziłem, żeby wbijać punkt listu. No i po prostu wybijemy dwójeczkę i teleport, nie? Dobra, idziemy tam zobaczyć. Dobra, jeszcze mam tutaj dużo śmieci. Wczoraj? To było chyba... Ta, to było wczoraj. Idę sobie na driadę, biję driadę, cyk, e, heroik. Idę później, e, kolejne bicie pod rząd hero zbroja. Kolejny Uni Pomka. <laughs> Tak w sumie fajnie się złożyło. Rzadko w sumie tak leci z driady. Przeważnie to albo pustak, albo liście. Ale legi tak dawno nie widziałem z żadnej dwójki. Dobra, wezmę sobie ten zestawik. Cyk, leczonko i zobaczmy tutaj. Mm, dobra, Sybilka stoi. To sobie zbijemy i zobaczymy, co spadnie. E, dobra, najpierw ją zatruję. Mm, błysk. Deszczek akurat na tej dwójeczce tak dobrze działa, bo zadaje mega fajny damage. Patrzcie, po osiem tysięcy, tutaj cztery, te, cztery trzysta. No ale no powiedzmy, że to i tak jest mega dużo. No, dobra, dobra, dobrze dałem.
I nic nie spadło. Dobra, nie wiem, czy sprzedaj te itemy, czy nie. Sprawdziłbym w ogóle, ile ich jest na Tanrocie. Choć odbijać i tak nie mam zamiaru. Jak oni się tam biją, kurde, po sześć godzin czasami, więc... Beczunia długo. A to jeszcze mi Maciej pisze, że dzięki na Discordzie. No w sumie też dzięki, bo fajny deal. Mi się opłacało. Więc ja tam zadowolony jestem. Wcześniej tu się bili w dwadzieścia pięć postaci. Bo w osób to tam nie liczę, bo tam większość pewnie mulciaki. Ale no. A zobaczmy. A, pusto. A czyli możliwe, że Tanrot był. I zobaczmy na dotlogu Ezorin siedem, Venera dwa. Czyli na Wenerkę będę mógł tepnąć. A, w ogóle w sumie mogę wykryć na dwa dziewięć trzy łowca. Dobra, jestem już tutaj i mamy wykrywacz. A, kapłan. Pojawi się pustynne katakumby sala jeden. Dobra, jeszcze jeden dawaj. O, młody smok. Pojawi się jaskinia smoczej paszczy. A, dobra, to też skopiuję. Dobra, cyk, skopiowane. I teraz sobie jeszcze to wrzucę na Discorda. Dobra, pięknie. I teraz właśnie jak zmienić, to na pewno. No dobra, bo to nie jest nowy interfejs, to muszę przy ten... Ach, przyzwyczajenie do nowego interfejsu, gdzie sobie kliknę dwa razy na item i mi się po prostu zakłada. Dobra, tu tepnę sobie na... O kurde, kamyk za trzydzieści minut, ale jaja. Dobra, czyli muszę butować. No lipa. Ech. W ogóle teraz na topce najgorsze jest to, że powiedzmy dajemy sobie radę w miarę łatwo, ale aktywności u nas nie ma. Przeważnie jeżeli latamy, to w cztery pięć osób. Ostatnio lataliśmy w osiem, ale no w te cztery pięć osób z plus trzysta pięćdziesiąt każdy to S dajemy radę. Tylko że najgorsze co może być to, że ten gówniak głupi z podstawówki Konorart jednym kątem atakuje, przeważnie flopkiem albo rochterem, który ma taki level w sumie prawie jak ja. No i przedłuża tą walkę, no to jest po prostu masakra. W kilka osób to jest łatwo, ale ostatnio na Driadzie to była po prostu katastrofa. Jednym tym flopkiem mnie cały czas bił, rochterem wybijał E dwa i weź się nie denerwuj. Ale no i tak napiszą, że logi są niejednoznaczne i nie zbanują mi tego gówniaka.
A to akurat serio denerwuje. Bo jednak no takim paladynem da się przedłużać po pięć minut minimum. Bo jednak no ma osiem leveli przewagi nade mną. No i kurde, to przeszkadza. E, dobra, jeszcze tutaj muszę wkleić na Discorda. Dobra, to jest ok, ok. Dobra, wrzucone. Nie wiem, czy mi się będzie chciało obstawiać to. Jeszcze sobie tutaj wyślę. Dobra. Kapłan w sobie chyba za trzy godziny ma maksa? Ta, za trzy godziny ma maksa. I on będzie na pustynne katakumby sala je-, pierwsza, czyli na tej pierwszej mapce tam na dole. No to niby git, bo za godzinkę będzie red mapa. No to niby nie jest aż tak źle. Banerka w ogóle dwie minuty temu wyzerowała i pytanie, czy ją zbili, czy nie. Zgaduję, że tak, jeżeli tu szwaj nie ma. Ta, Szwajcow, czyli ubita. No i lipa. E, co my tu jeszcze mamy? Idę tego seta wyczyścić już. Ale teraz widzimy się dopiero jak dojdę tam do góry, bo kurde, daleka droga przede mną. Dobra, złapałem. Tak liczyłem właśnie, że leci na bocie, bo kurde, jakby nie leciał, to by mi spierdzielał. A tak to git ubity. Mm, I pytanie jak z setem. Jeżeli on tu nie stoi, to zgaduję, że tu mogą być moi starzy koledzy z I Walk Alone. Czyli po prostu zdrajcy. Dobra, sprawdźmy to, kurde. Może bym sobie nagrał jeszcze, nie wiem, jakieś inne filmy z tej trzysetki i w ogóle z Margo. No teraz, no, jeżeli mam być szczery, to mi się tak nie chce nagrywać. To znaczy, teraz nawet mam chęć, ale ogólnie, kurde, jeżeli tak pomyślę, kurde, odpalić nagrywanie, nagrać film. No i co ja mam na tym filmie powiedzieć, co mam na tym filmie nagrać? No brak pomysłów, ta gra jest nudna. Dobra, biję sobie dalej to Amuno, mam nadzieję, że kamyk spadnie i tyle. No a teraz to było takie, że o, dobra, nagram sobie tego deala, bo jest w miarę fajny. No i zobaczymy, co tam dalej będzie. No a że już, no tak jak mówiłem na początku, że jak już włączyłem nagrywanie, ach, szkoda byłoby tego nie nagrać do końca. No wyczyszczę jeszcze tego seta, tylko że trzeba go wyczekać, więc widzimy się w sumie jak z respi. O, kurde, i mi ucieknie. No, wytepał. Dobra, czyli zaraz powinien respić set raczej, jeżeli on nas stąd spierdzielił. W ogóle, jak teraz nadeszła mnie taka myśl, nie? W ogóle za dwa tygodnie te całe studia. Ciekawe jak tam u mnie będzie w ogóle z ten, z czasem.
Choć myślę, że no teraz akurat mam mega dużo czasu. Mm, ale na studiach no liczę, że nadal będę miał powiedzmy więcej czasu niż w liceum. Bo jednak no jak byłem w tym liceum, to matw jest dużo zadań do, z matmy do robienia. No to jednak no to trochę czasu zajmowało, ale i tak czas wolny był. Teraz powiedzmy, że no mam jednak nadzieję, że tego czasu będzie jeszcze więcej. E, w ogóle okazało się, że na roku jestem z graczem, z którym gram w Revolutions. I to jest kurde najzabawniejsze. Jeszcze mogłem być powiedzmy, no już nie na roku, bo byłby na innym kierunku, ale z Redem. Tylko że on stwierdził, że jednak ma, nie chce iść tam na studia. No i zmienił swoje, e, po prostu sobie plany. No ale i tak zabawne, że powiedzmy, że jestem z kimś na roku z Margo. Ogólnie, hmm, w sumie co, jeżeli ktoś jest na Politechnice Gdańskiej na pierwszym roku na budownictwie, to może się odzywać, bo kurde, może być zabawnie. Mm, i cóż. No, seta dalej nie ma. Y, a właśnie, i w komentarzach możecie mi pisać, jakie tematy filmów chcielibyście zobaczyć, e, co mam ro- na nich robić i tak dalej. Plus jeszcze dostałem ofertę wystąpienia na kanale Mugusowy Zadymiarz Margonem, Margonemski, coś takiego. Mm, tam ogólnie chyba był już Gawen, kto tam jeszcze był, Darfuś, Vegeta ma być. A wydaje mi się, że ktoś jeszcze był. No i ogólnie byłyby tam pewnie takie pytania typu... To znaczy... E, pytań nie pamiętam, ale no pewnie będzie po prostu pytania o, nie wiem, moją ścieżkę margonemską, jak w to zacząłem grać i tak dalej, nie? E, więc prawdopodobnie, jeżeli znajdę chwilę czasu, to po prostu pogadam z Mugusem, z tym bardziej, e, tym bardziej, że on jest chyba z Gdańska. Wiem, że na pewno raczej jest z Trójmiasta, czyli no mega blisko, ale no gadalibyśmy przez Discorda lub T S A prawdopodobnie. W zależności od czego, co on tam woli, bo mi to w sumie obojętnie, choć na T S A nie wchodziłem już bardzo dawno, teraz w sumie only Discord, gdzie kiedyś było, że o, tylko T S, tylko T S, ten Discord jest jakiś zbugowany. No ale no cóż, kiedyś no też siedziałem na tym T S-ie margonemskim, to teraz ten Discord, ten T S margonemski jest mega lipny, no przecież tam się wchodzi, no to nie wiem, ostatnio byłem, to patrzę, o, Kapi na awku, ten administrator jakiś tam, nie? E, sobie patrzę dalej, tam kurde po max trzy osoby na kanał, większość pusta, no i tylko takie, no ten T S umarł.
Pomimo, że tam kiedyś było mega dużo ludzi. Jak jeszcze ja miałem szeryfa na kanale Klasika. Ale później w sumie straciłem go za nieaktualizowanie chyba daty. Ale no, znając życie i tak jakbym sobie tam pogadał, no to oddaliby mi to. Ale po co? I tak przestałem korzystać z tego, tego T S a, więc nie, nie miało dla mnie sensu. Ech, niech ten kurde set respi, no. Dobra, wznowię nagrywanie jak on zrespi, bo już zaczynam gadać głupoty. A tej dwójki jak nie było, tak nie ma. A już prawie dwadzieścia minut filmu.
O, ta dwójka tak długo respi, że <laughs> Renserowi wodzu zdążył wrócić. <laughs> Ech, zabawne. Ciekawe, czy ktoś to wybił po prostu jak tu leciałem, czy co? Dobra, no dalej czekam.
O, mroczny Dodi. Dobra, złapany, cyk podwójny. E, na jednym zrobił unik. Fizykiem to raczej by na jeden i tak atak poleciał. Ale no cóż, diamentowa i tak ubity. No i cóż. Czy ja zdążyłem rozdadać dwa razy Rensera, raz do Diego i no Turin mi wytepał, a seta dalej nie ma? Wow. No i pięknie, w końcu set zrespił. No to cóż, może taka legenda? No i fajna legenda, mega fajna. Dobra, kończę ten odcinek, bo i tak już nie ma nic ciekawego do roboty. Może nagram w sumie jakiś film, jak będzie... Będą jakieś dymy kurde na topce. Bo przeważnie codziennie coś tam się dzieje, tylko że głównie to wygląda no tak jak mówiłem, że albo szybkie walki, albo po prostu przedłużanie, żeby multiakiem wybili je dwójkę, więc nudy. Nudy fest. Tym bardziej, że mnie taki paladyn może trzymać po dziesięć minut. To znaczy jak gierką bije, to w sumie on szybko schodzi, nawet jak przedłuża. Pię- nawet pięć minut chyba nawet nie uciągnie. Pomimo dotyków i mleków, nie? I oerki. No cóż, dobra. Zobaczymy w sumie następnym razem, jak uda mi się złapać tego fa- e, kartofla na walkę do, do filmu. No i cóż, no w sumie z tego odcinku, odcinka to byłoby tyle, więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia, cześć!